Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Rafał i czas na następny odcinek z oceny składów widzów, ale ostatni odcinek tak naprawdę z tym mikrofonem, który mam teraz, bo ostatnio, no trochę się pogorszyła szczerze jego jakość. Nie wiem dlaczego, ale moim zdaniem jest jakiś problem z tą nagrywarką, którą nagrywam odcinki. Jednak nie wiem, postaram się go wymienić. W sumie już praktycznie go wymieniam, tylko ten odcinek tak naprawdę nagrywam trochę szybciej niż dostałem ten mikrofon, więc przepraszam za jakieś dźwięki i tak dalej, bo ten mikrofon ostatnio bardzo, bardzo szumi i zagłusza dźwięki niektóre, a nie chciałbym jakiejś dziwnej jakości wam dawać, więc zacznijmy od może pierwszego składu, bo nie chciałbym nagrywać jakoś długo, nie będzie to chyba jedyny odcinek dzisiaj, czyli w środę. Powiem, dzisiaj dwie odcinki się pojawią. Dwa odcinki. Dwa odcinki i zobaczymy, jak z tym wyjdzie. A pierwszy składzik mamy taki. No tutaj bardzo, bardzo taki typowy. Chociaż z drugiej strony mamy Azpilicuetę, na przykład Romero, którego chciałem. Jest też Toni Kroos. No, No, na pewno okej, na pewno okej. A co ja bym tutaj postanowił zrobić? Jak gdybym miał taki skład, to może takiego Azpilicueta bym zmienił na Rudigera. No, coś takiego, bo sobie Premier League widzę, albo po prostu karty Toty. Taki właśnie Rudiger byłby chyba, czy w sumie na pewno lepszy, ale jeżeli ci na tym nie zależy, no to możesz sobie zostawić Azpilicuetę, jeśli go lubisz, albo coś w tym stylu. Taki Rudiger chyba nie jest drogi, bo w tej lepszej wersji 90 overalla miałby tyle samo, ile Azpilicueta teraz. Miałby, że kosztuje chyba 2 miliony ledwo, więc tak to wygląda. Romero jest chyba trochę droższy, ale nie wiem. Więc poza tym Azpilicuetą to jest naprawdę przyjemnie wykonany skład.
Chociaż bardziej bym sobie tego Toniego Kroosa wymienił. Jednak nie wiem, jeśli chcesz, to możesz go wymienić w następnym jakimś tam momencie, gdy będzie to potrzebne dla ciebie, ale na początku bym się zajął chyba tym Azpilicuetą, bo no jednak tempo teraz niestety jest ważne i postarałbym się o kogoś szybszego i zwinniejszego, więc tutaj taki Rüdiger lub ktoś inny byłby przyjemniejszy do grania. I w sumie tyle. Dlatego tutaj ocena 8 na 10. 8 na 10. A my przejdźmy do składu drugiego, którego nie wiem, czy mam, nie mam. Co? Nie, nie wiem, czy mam ten skład w samych, jednak mam. Jednak mam, więc sprawdźmy też 100 overalla. I tutaj trochę ciekawszy składzik. Znaczy też bardzo podobny. Bardzo podobny. A mówię tutaj o Azpilicuecie, o João Cancelo, o Walkerze, ale jednak na przykład ten Iñaki Williams, jest też Sancho. Tutaj ciekawie to jednak wygląda podobnie jak do poprzedniego składu. Ale jednak chyba postanowiłbym zmienić Carlesa Puyola już. Chyba że naprawdę chciałbyś go zostawić. To moim zdaniem powinieneś wymienić tym bardziej Azpilicueta właśnie, bo to jest jego gorsza wersja. Więc on tutaj ma 4 tempa mniej w tym momencie niż gdybym był na tej lepszej karcie. No to tam już jest ok, a tu jest trochę gorszy i to na pewno no przeszkadza. Przynajmniej mi przeszkadzało, więc polecam ci na zmianę kogoś, że na zmianę jego za właśnie Rudigera lub ikony może jakieś, ale nie przypominam sobie o jakiejś ikonie, na przykład Ferdinand byłby na pewno ok. Jednak bardziej tutaj może Rüdiger, bo jest chyba tańszy, albo też trochę może szybszy, zwinniejszy. Więc nie wiem, myślę, że ten Rüdiger po prostu najbardziej tutaj pasuje, albo właśnie Romero z Tottenhamu. I w sumie tyle. W sumie tyle jak na razie. Bardzo podobne składy, ale jednak kilka rzadszych, po prostu rzadziej spotykanych typu Iñaki Williams, Sancho.
I w sumie tyle. To jest składzik tak samo 8 na 10. Tak, 8 na 10, tylko to taki trochę bardziej mocniejsze. Jednak, ale bardzo, bardzo przyjemne. Bardzo podobne składy się trafiły. A teraz zobaczmy sobie kolejny skład. Tylko nie wiem, czy mam znajomych, chyba nie wiem. Szukajmy, nieważne. Okej. Tylko, że nie wiem, jaki to overall. Tak naprawdę. Wiem, że ten skład oceniałem, ale zapomniałem overalla i muszę zobaczyć, czy nie ma tu kolejnego składu 100 plus. Nie ma. Wydawało mi się, że ten skład miał 100 overalla, ale <laughs> Chyba ten jednak chyba chodziło o ten, a jeśli nie, no to nie wiem, ale wpiszmy jeszcze raz, bo wydaje mi się, że źle wpisałem, ale nie, w sumie tak samo. No, to nieważne. Zanim po prostu ten. Możesz napisać, czy to jest w ogóle twój skład, bo nie napisałeś, jaki masz overall, a napisałeś, że masz dużo zmian i nie za bardzo w sumie wiem, o co tutaj chodzi, ale no to taki, nie wiem jak to powiedzieć, nie początkujący, nie taki gorszy, ale taki bardziej podstawowy, na przykład do tego Fodena, Wernera czy Areola. Jednak ten Werner no już jest zboostowany solidnie. No i takie strzały, no to bardzo podobne do lewego teraz ma. Jednak, no co bym tu mógł powiedzieć? No może tego Fodena mógłbyś wymienić na jego lepszą wersję. Tą Toty, jeżeli go tak byś bardzo chciał. Bo na pewno jest jeszcze ok. No trochę bardziej niż ok. Tego Toty na CF-ie.
No w CF-ie, tylko że trochę by skill boostów stracił. Chyba dwa. No ale jeżeli chciałbyś go, no to polecam ci go kupić. On kosztuje chyba 400 czy tam 300 tysięcy chyba. Więc nie jest za drogi. Tym bardziej tego skrzydłowego mógłbyś wymienić na nie wiem w sumie kogo. Szkoda, że nie masz tego Sancho, bo on naprawdę był odbrany przez w sumie większość osób, którzy szukali właśnie skrzydłowych, ale ten Foden i właśnie ten Portugalczyk na prawym skrzydle. W sumie na razie byłby ok, wiadomo, jeszcze może Werner, ktoś może powiedzieć, że ten CDM to traci dwa czy trzy skill boosty, a ktoś może powiedzieć, że Rudiger, no ale naprawdę nie chciałbym też naprawdę zmieniać, albo w sumie mówić wam zmiany połowy składu, bo w sumie by było bez sensu trochę, więc do tego Fodena mógłbyś wziąć tą lepszą wersję jego kupić lub kogokolwiek, kogoś chciał do budżetu, na który masz, no i tego skrzydłowego, aby nie że dawał zgranie, to byłby może lepszy trochę, a poza tym ok. I tutaj to gorsze jednak ocena taka siódemka mocna. Dlaczego? No bo jednak pamiętajmy, że są trzy toty na przykład. Jeden starter. Jest ten Douglas Luiz, to też rzadka karta. To ten skrzydłowy z Ligi Europy, więc no naprawdę jest tutaj ciekawie, ale jednak możemy jeszcze jeden składzik dzisiaj ocenić. W tym odcinku oczywiście. On był chyba taki, ale nie wiem, nie wiem. Jednak nie. Jednak nie. Przepraszam, że się mylę teraz swoim nickiem, ale nie mogę go zapamiętać. I mam niestety problem, więc zobaczymy. Szybko sobie sprawdzę, ok. Czyli słuchajcie, trochę źle wpisywałem. Chyba wydaje mi się, że wyszukałem trochę źle napisanego. No po prostu trochę zły skład, przepraszam, ale pomyliłem się niki, bo na końcu miało być jeszcze PL.
PL na końcu miał jeszcze być, więc przepraszam za to przedłużenie odcinka, ale musiałem sobie powiedzieć, jaki skład mam ocenić. No i ponownie stał Rola. I <laughs> znowu bardzo podobny skład. Wiadomo, jest Owen, jest Varane normalny, Bellingham, a poza tym to wszystko takie same. No i ponownie bym powiedział, że ten Azpilicueta, no bo nie wiem, czy jest jakiś na pewno no dobry, no myślę, może być ok pewnie, ale ja właśnie poleciłbym bardziej tego Romero albo Rudigera z Chelsea, ale jednak nie wiem, czy masz na to budżet. Możesz sobie pozbierać i na pewno będzie ci to opłacało. Bardziej tylko może Romero, bo jest trochę szybszy i to może dać nawet sporo przewagę. Plus jest zwinniejszy od Azpilicuety o wiele, plus od Rudigera też. Więc na pewno ich obu mógłbym ci polecić. A poza tym składzik ok. No i tutaj ocena taka ósemka mocna ponownie, bo wygląda to na pewno mocno, wygląda to na pewno dobrze i jest to taka przeciętna, którą można było zmienić. A my, słuchajcie, widzimy się jeszcze dzisiaj albo jutro rano do godziny może 8, 9 na kolejnym odcinku z oceniania składów widzów, więc jeśli was jeszcze nie oceniłem, to spokojnie, ale dzisiaj postanowiłem te 5 składów ocenić, a jutro zająć się następnymi. Plus spodziewajcie się za niedługo odcinka z polskiego składu, bo po sprzedaniu Gullita miałem 3,5 miliona, a ten pan, który wczoraj z Salzburgiem zdobył hat-tricka w 23 minuty klasycznego, zawita do naszej drużyny, więc to było tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.